A więc siema, jestem Miercel, witam bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj chciałbym Wam zaprezentować książkę, moją książkę. Tak wreszcie mam ją w wydaniu papierowym, sam to robiłem. Czyli jest to książki, drugi tom yy, trylogii Podróż, czyli Poszukiwanie. Tak, tak się prezentuje okładka. Zaraz przejdziemy do prezentacji i jeszcze Wam opowiem, o czym ta książka opowiada. Więc przejdźmy już. Dobrze, mamy już tą, tą książkę. Jest to wydanie takie z miękkiej oprawie, jak to można tak nazwać. Samo robione przeze mnie. Mamy tutaj tytuł, do czego to należy, czyli Podróż tom drugi. No i mamy autora. Jak się prezentuje grzbiet, już pokazuję. Grzbiet się prezentuje w taki sposób. Tak, czyli mamy tu informację o tytule, jaka seria, no i mm, tego autora, więc no to będzie jakoś tak na półce, jakoś może wyglądało. No i z tyłu mamy e, taki, takie zdanie. Poznaj Serfanę, miłośniczkę polowań, która rusza, która rusza, by odnaleźć swojego ukochanego. Ale czy jej się to uda? No i tu mamy informację, co już się ukazało, czyli podróż tom pierwszy, Narodzenie i podróż tom drugi, Poszukiwanie. Wiem, że jeszcze się ukazało podróż w czas wojny, jednak no, wycofałem to. No i tu jest w przygotowaniu jeszcze podróż tom trzeci, Odzyskanie, Niespokojne czasy i Morlioslaw. Yy, tak się to prezentuje, czyli o czym opowiada książka. Może najpierw przejdźmy, zaprezentuję Wam, jak w środku wygląda, no i później Wam opowiem. Otwórzmy ją. Mamy tutaj informację, tak, yy, autoru i tutaj inne. Tutaj mamy info, spis treści. No i tu mamy już samą książkę. Jak widzicie, yy, czcionka jest dość duża, nawet bardzo duża bym powiedział. Proszę bardzo. Więc się to szybko czyta. Przejdźmy na koniec, tak. Mamy odwołania na dole. Tu mamy już końcóweczkę. Więc no jak widzicie, tu jest ostatnia strona. No i tu mamy koniec. Tak się prezentuje. O czym ta książka opowiada? Opowiada historię właśnie, jak tu możecie zobaczyć, Poznaj Serfanę, miłośniczkę polowań. Nie chcę wam streszczać całej książki, ale no, hi, yy, Serfana rusza, by odnaleźć swojego ukochanego Herana. Yy, później dołącza się do niej pewien podróżnik, kompan nowy. Później z nim podróżuje, yy, znajduje tego, yy, znajduje tego swojego ukochanego. Później coś się dzieje, nie będę wam mówić, yy, i wyrusza wraz z czarodziejem Klodem, czyli właśnie to się łączy z pierwszym tomem, ponieważ tam właśnie się tak zakończyło tajemnicze, tajemniczo w pierwszym tomie yy, podróż, yy, podróży, czyli podróż narodzenie.
No i właśnie mm, Serfana później podróżuje z czarodziejem Claudem i się później kierują w stronę wyspy Kandel, gdzie mają udać się do Xardasa, czyli Xardas znów powraca, tak samo jak, yy, tak samo jak w podróż tom pierwszy, gdzie yy, Claude był właśnie u niego, żeby yy, otrzymać od niego zadanie. Tutaj jeszcze Xardasa nie ma, oni zakończyło się na tym, że oni wyruszyli w stronę wyspy Kandel. I tak właśnie się prezentuje mm, książka Podróż, Poszukiwanie, tom drugi. Yy, tak, więc no jak widzicie, nie jest ona jakoś szczególnie gruba. Taka, powiedziałbym, chudziutka, dziewięćdziesiąt trzy strony. Więc taka prezentacja ma mała. Yy, jestem bardzo zadowolony, że mi się udało to wydrukować. Już od dawna to planowałem. Też planuję, bo jak widzicie, tu jest zapowiedź tego Podróż tom trzeci odzyskanie. No i tak sobie myślałem, jak już bym miał to wydawać tak, tak na poważnie, to w jakimś takim wiel- większym zbiorze, czyli był w tym wielkim zbiorze była po prostu cała seria Podróż, po prostu w jednej książce. No i to by pewnie podzielone były na jakieś część pierwsza, na przykład narodzenie, część druga poszukiwanie, część trzecia odzyskanie. Takie coś by zrobił, bo takie, takie coś to nie wiem, czy się opłaca. Więc to była taka prezentacja. A teraz zobaczymy, jak będzie to wyglądało na półce. Na półce z Tolkienem. Będzie się to prezentować tutaj. Odsuwamy, wtykamy. O. I tak się to prezentuje. No, jakoś się to prezentuje, wiadomo. Nie najlepiej, ale jest. Tak więc pierwsza moja książka.